Jako matka mam wam, politycy, do przekazania jedną bardzo ważną rzecz. Wara od naszych dzieci. O co chodzi? Chodzi o to, że pani minister Barbara Nowacka, naczelna lewaczka tego rządu, tuż obok pani Kotuli oczywiście, myślała, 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 jak wyprać naszym dzieciom mózgi i wymyśliła. Rozporządzeniem wprowadzi nowy przedmiot od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, obowiązkowy przedmiot, jakim jest edukacja zdrowotna. Zrobi to rozporządzeniem oczywiście, bo czekają na tęczowego Rafała, który całe to lewactwo klepał będzie każdym prezydenckim podpisem, o ile oczywiście wygra wybory prezydenckie. Mam nadzieję, że nie. Ale do rzeczy. Pod tą nic nie mówiącą i nawet całkiem przyjemną nazwą nowego, obowiązkowego przedmiotu w szkołach kryje się totalna, zlewaczała indoktrynacja naszych dzieci. Ale pani lewaczka Nowacka zrobiła to bardzo sprytnie, bo przecież do biologii czy do wychowania do życia w rodzinie nie dałoby się wcisnąć tej lewackiej indoktrynacji. Dlatego pani Nowacka wymyśliła sobie nowy przedmiot, który ze zdrowiem, a już na pewno psychicznym, nie ma absolutnie nic wspólnego. Ponieważ algorytm YouTube'a jest jaki jest, jeżeli chcecie zapoznać się ze szczegółami omawianego tutaj przedmiotu e, prozdrowotnego, niby, zachęcam Was do przeczytania artykułu redaktora Łukasza Warzechy, który bardzo, bardzo rzetelnie omawia nowy przedmiot na portalu P C H dwadzieścia cztery. Link do tego artykułu znajdziecie tutaj w tym rogu. Możecie go spokojnie przeczytać, dlatego że ilość niepoprawnych politycznie sformułowań, stwierdzeń, słów w tym artykule, a więc w całej, w całym tym programie tego przedmiotu jest tak duża, że dostałabym shadowbana do końca świata, wszechświata i jeszcze jeden dzień dłużej, a nie chcę po prostu stracić tego kanału, by móc się z Wami spokojnie komunikować. Ten przedmiot na konferencji prasowej omawiał również wicemarszałek Krzysztof Bosak z posłem Grzegorzem Płaczkiem. Link do tego wystąpienia umieszczę w komentarzu tego wideobloga. Zachęcam Was do zapoznania się, bo to są naprawdę bardzo ważne informacje, rodzice. Musimy mieć świadomość tego, co lewaczka Nowacka szykuje naszym dzieciom w szkołach, za które przecież wszyscy płacimy i chyba powinniśmy mieć możliwość wpływania na to, czego nasze dzieci w tych szkołach będą się uczyć, prawda? Drodzy widzowie, jedno jest pewne. Pani lewaczka Nowacka depcze konstytucję, na którą tak bardzo powoływała się jeszcze przed wyborami parlamentarnymi, której tak bardzo broniła.
Na czarnych protestach, czy właśnie przed wyborami parlamentarnymi, uderzając w elementarne prawo rodziców do wychowywania własnych dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Jest jeszcze jedna rzecz, której ja nie do końca rozumiem w tej całej lewackiej ideologii, w tym całym lewackim świecie. Dlaczego ci politycy czy ci aktywiści tak bardzo chcą, by nasze dzieci straciły pewną czujność i wrażliwość na tak ogromne zagrożenia, jakim jest pedofilia? No bo jak inaczej nazwiecie zachęcanie dzieci poniżej szesnastego roku życia do współżycia, czy do masturbacji, czy innych kwestii właśnie zawartych w tym nowym przedmiocie. Normalny dorosły, normalny dorosły za wszelką cenę stara się uchronić swoje dzieci przed tak dużym niebezpieczeństwem, a tutaj jest coś zupełnie innego, coś zupełnie odwrotnego. Dzieci mają być kompletnie niewrażliwe na to niebezpieczeństwo, mają stracić kompletnie czujność, mają kompletnie zatracić jakieś takie poczucie bezpieczeństwa, czy jakieś hamulce w kontaktach z dorosłymi. I w dłuższej perspektywie, co zresztą bardzo widać po zachodnim świecie, to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, więc jeżeli teraz nie zareagujemy, za kilka lat będzie po prostu za późno. A chyba nie chcemy stać się takim społeczeństwem jak na przykład społeczeństwo niemieckie, które jest tak wyprane z pewnych wartości, z pewnych idei, że przyjmuje wszystko to, co lewacki rząd na nich narzuca, co lewacka Unia Europejska na nich narzuca. No chyba nie chcemy być jak te super nowoczesne i rozwinięte społeczeństwa zachodnie. Zachód już nie jest dla nas w niczym wzorem, absolutnie. To my, Polacy, to my, Polska, możemy być wzorem dla Niemiec, dla Francji, nie tylko w kwestiach e, suwerennościowych, nie tylko w kwestiach e, podejścia do państwa, ale także właśnie w kwestiach podejścia do rodziny, w kwestiach społecznych, w kwestiach e, utrzymania pewnej tożsamości społecznej i narodowej. Zwalczanie rodziny, uderzanie w nią, promocja aborcji zamiast posiadania dzieci, indoktrynacja w jakiejś lewackiej ideologii, wprowadzanie jakiejś chorej nowomowy. Ja wam powiem tak, wszystkim tym zwolennikom tych super cudownych rozwiązań, szczególnie pani Nowackiej. Jeżeli chcecie, to indoktrynujcie swoje dzieci, deprawujcie swoje dzieci, niszczcie im psychikę od ich najmłodszych lat, Powodujcie, że staną się całkowicie niewrażliwe na zagrożenia, na niebezpieczeństwa płynące z tego, co chcecie im przekazać. Ale od naszych dzieci i od szkół, za które płacimy w podatkach, na które mamy prawo mieć wpływ, mamy prawo mieć wpływ na to, co w tych szkołach jest nauczane, po prostu się odwalcie. Raz na zawsze się odwalcie. Jeżeli tego nie zrobicie, to prędzej czy później wywieziemy was na taczkach z tych waszych ministerstw. Zobaczycie.
To dziś w Sejmie po raz pierwszy na komisji pojawi się temat tak zwanej edukacji zdrowotnej, którą proponuje minister Barbara Nowacka. I dziś także jako Konfederacja zabieramy głos zdecydowanie przeciwko temu pomysłowi rządu. Jest to pomysł, który ma dużo wspólnego z ideologią, mniej wspólnego ze zdrowiem, co za chwilę wykażę. Jest to tak naprawdę pod pewnym kryptonimem i w zmiksowaniu z innymi treściami odgrzewany stary kotlet, czyli wprowadzania tego permisywnego modelu edukacji seksualnej, o który toczyła się w Polsce debata w latach dziewięćdziesiątych. Ten konflikt został zamknięty pewnym kompromisem w postaci uwzględnienia treści w odpowiedniej proporcji wraz z treściami społecznymi związanymi z rodziną, mającymi pewien aspekt wychowawczy. Mamy w tej chwili program w podstawie nauczania. Lewica chce to wyrzucić do kosza i wprowadzić po prostu swoją ideologię, która ma być wpajana uczniom. Co więcej, obowiązkowo. Lewica, rządząca lewica, nazywam Barbarę Nowacką, mimo że z Koalicji Obywatelskiej lewicą, bo dobrze pamiętamy, z jakich się kręgów wywodzi, młodzieżówki Unii Pracy, później partii lewicowych, ruchów skrajnych, proaborcyjnych. Więc Barbara Nowacka i rządząca polską lewicą, lewica ma zamiar wyrzucić do kosza nie tylko dorobek, dotychczasowy dorobek edukacyjny, e, związany z wypracowaną podstawą programową i pewną linią wychowawczą, która dobrze w Polsce działa, ponieważ mamy na tle Europy niski współczynnik e, niechcianych ciąż u nastolatek, niski współczynnik aborcji, niski współczynnik zachorowań na choroby weneryczne, niską śmiertelność okołoporodową. Jesteśmy krajem, gdzie jak patrzy się na te zdrowotne wskaźniki, stoimy całkiem dobrze. I zamiast to docenić i to doskonalić, rządząca nami lewicowa ciemnota ma zamiar wyrzucić to wszystko do kosza i w to miejsce, gdzie jest program nauczania normalnego, umieścić lewicowe fanaberie. Co więcej, są na tyle bezczelni, że mają gdzieś prawa rodziców, prawa obywatelskie i chcą to wtłaczać wszystkim przymusowo. Po pierwsze, wprowadzając obowiązek uczestniczenia w zajęciach, których program w tej chwili wymyślili i który jest naprawdę kuriozalny, zaraz będziemy z Grzegorzem o tym mówić. Po drugie, wprowadzając obowiązek oceniania tego i liczenia tych ocen do średniej, więc to, co walczyli e, między innymi z religią, że to nie powinno być, dokładnie sami robią to tylko w ramach swojej religii, permisywnej edukacji seksualnej i religii genderowo-L G B T-owej.
Przypomnijmy, artykuł czterdziesty ósmy Konstytucji mówi, że rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania. To, co za chwilę przeczytam, jasno pokazuje, że z taką sytuacją mieć już do czynienia nie będziemy. Zanim powiem o przykładach tego, co e, chce Barbara Nowacka i rząd Tuska, żeby było uczone wszystkie dzieci w szkołach, to warto powiedzieć, co wyrzucają, bo to jest bardzo znamienne. Zacznijmy od tego, co wyrzucają. Wyrzucają właściwie wszystkie treści związane z wartością rodziny w życiu człowieka, z zakładaniem rodziny, z życiem rodzinnym, z trwałością rodziny. I to właśnie w czasie, kiedy nasila się kryzys małżeństw. Wyrzucają właściwie wszelkie treści związane z małżeństwem. Proszę Państwa, uczeń szkoły podstawowej nie dowie się z programu Barbary Nowackiej o istnieniu małżeństwa. Słowo małżeństwo pada dopiero na, w nauczaniu ponadpodstawowym, tylko jeden raz w kontekście przepisów prawnych związanych z osobami żyjącymi bądź to w małżeństwie, bądź to w związkach nieformalnych. Uczeń także nie dowie się nic na temat dojrzałości do małżeństwa, czynników warunkujących trwałość małżeństw, przyczyny rozpadu rodzin. Po prostu tego wszystkiego nie ma. Nie dowie się też o wartości życia, nie dowie się o rozwoju dziecka w prenatalnym okresie życia. Ta wiedza naukowa, zdaniem lewicy, jest dzieciom, młodzieży do niczego niepotrzebna. Nie pada ani razu słowo dzietność w czasach, kiedy mamy kryzys dzietności. Nie pada ani razu słowo wielodzietność, za to bez niespodzianki pojawia się słowo bezdzietność. Brak jest wielu podstawowych informacji o zdrowiu. To ma być edukacja zdrowotna. Tymczasem uczeń szkoły podstawowej będzie się uczył na temat wczesnej inicjacji seksualnej, nie będzie się natomiast uczył na temat chorób wenerycznych. To, co powinno być według tego śmiesznego programu, który oni tu wypichcili, dziesięciolatek ma charakteryzować pojęcie zdrowia seksualnego, ale o chorobach wenerycznych to się dowie fakultatywnie albo wcale, a dopiero w programie ponadpodstawowym ma być o tym powiadomiony. Czyli sekwencja proponowana przez lewicę Tuska i Nowackiej jest taka. Najpierw wysyłamy dzieci do inicjacji seksualnej, później powiemy im o tym, jakie są związane z tym zagrożenia, szczególnie te zdrowotne, na przedmiocie dla niepoznaki zwanym edukacją zdrowotną. Ehm, idąc dalej e, o tym, co oni tu właściwie dodali. E, Trzynastolatki mają omawiać pojęcia orientacji psychoseksualnej i kierunki jej rozwoju, w tym heteroseksualną, homoseksualną, biseksualną, aseksualną, wyjaśniać pojęcia tożsamości płciowej, cispłciowości, transpłciowości. Ja rozumiem, że są naukowcy, którzy się takimi rzeczami zajmują i rozumiem, że istnieją organizacje L G B T, które sobie na ten temat publikują najróżniejsze materiały. Natomiast to nie jest żaden w tej chwili konsensus, żadne orientacje aseksualne, cispłciowości to nie jest język będący przedmiotem jakiegokolwiek konsensusu.
I uczenie o tym trzynastolatków, dzieci i młodzież w kształcie, w momencie kształtowania ich tożsamości seksualnej, ich wychowania, ich norm, ich samooceny, jest po prostu niemądre, zwyczajnie niemądre, a w wielu przypadkach pewnie szkodliwe. I być może właśnie o to chodzi. Idąc dalej, warto dodać, że użyte sformułowania są często eufemizmami na wzór dokumentów Unii Europejskiej czy konwencji stambulskiej. To znaczy mamy zakamuflowaną, niewyrażoną wprost ideologię L G B T, ideologię genderową, zwaną też oczywiście tam programem, teorią. To jest bez znaczenia, jakich oni słów używają, wiemy dobrze, o co chodzi. Bez wyrażenia tego wprost. Boją się tak naprawdę prawdy, nie podają podstawowych faktów zdrowotnych wynikających z praktykowania homoseksualizmu, z praktykowania transseksualizmu, z tego, z jakimi okaleczeniami, cierpieniami wiążą się tak zwane operacje zmiany płci, jaka debata naukowa toczy się w tej chwili w świecie zachodnim na ten temat, jak państwa odchodzą od zachęcania do tego dzieci i młodzieży, ponieważ wiele osób zgłasza się jako pokrzywdzone przez te różnego rodzaju terapie i pseudoterapie. Nie dowiemy się też faktów medycznych na temat aborcji, nie dowiemy się negatywnych konsekwencji związanych z aborcją czy antykoncepcją, ponieważ zdaniem rządzącej lewicy tych faktów po prostu ma nie być. A to ciągle nie koniec. W dalszych podstawach programowych znajdziemy na przykład takie fanaberie jak umawianie przez ucznia roli całożyciowej edukacji seksualnej. No to zdrowie czy całożyciowa edukacja seksualna? Mówienie o tym, na czym polega, i tu uwaga, bo to dla profesorów chyba, nie dla dzieci. Norma medyczna, prawna, statystyczna, społeczna, moralna, religijna, partnerska i indywidualna. No po takim praniu mózgu jedyny wniosek chyba jest taki, że norma żadna nie istnieje. I dobrze wiemy, że jest to jedna z głównych tez ruchu L G B T, ruchu genderowo-feministyczno-transowego. Nie ma żadnej normy, wszystko jest kwestią uznaniową, wszystko jest płynne. Płynna nowoczesność, jak nauczał ich autorytet profesor Bauman. Dalej, omawia kwestie prawne i społeczne związane z przynależnością do grup osób L G B T Q plus. No łaskawie, że nie wymienili reszty alfabetu i nie rozszyfrowali. Tam się mają pojawić też jakieś inne dziwne rzeczy. Obok kwestii seksualnych nie zapomnieli o kwestiach żywieniowych. Na przykład uczeń będzie musiał pisać diety w oparciu o dietę planetarną. Ciekaw jestem, czy dziennikarze, którzy zaraz będą bronić rządu Tuska i chorych pomysłów Nowackiej, już wiedzą, co to dieta planetarna. Dziennikarze do wyszukiwarek, proszę się uczyć, bo zaraz będziecie musieli udawać, że to wszystko jest okej.
Obok tego jest jeszcze drugi dokument, Edukacja Obywatelska. Tam są też kwiatki. Uwaga rodziców, konserwatywnych komentatorów na razie skupia się na tych deprawacyjnych aspektach edukacji zdrowotnej proponowanej przez Nowacką. Natomiast w edukacji obywatelskiej oczywiście mamy stały pakiet lewicy e, <laughs> wokistowskiej, jak to się teraz mówi. A więc uczeń będzie rozpoznawał postawy ksenofobii, stereotypów, uprzedzeń, dyskryminacji, a także, uwaga, uczniowie będą aktywizowani politycznie przez nauczycieli, reaguje na te zjawiska. A także klimatyzm. Nie mogło tego zabraknąć u czołowych Europejczyków z polskiego rządu. A więc uczeń będzie wymieniał przyczyny i konsekwencje kryzysu klimatycznego, wyszukiwał informacje na temat działań na rzecz jego powstrzymania oraz w miarę możliwości angażował się w wybrane z nich. Ze względu na to, że ten cały ruch klimatyczny, szczególnie młodzieżowy w Polsce, działa w dużej mierze metodami nielegalnymi, zwracam uwagę, że jest tu mowa, że uczniowie mają być zachęcani do reagowania, nie jest napisane, że zgodnie z prawem. I to nie jedyny przypadek. Jeżeli jeszcze wrócę na sekundę do kwestii zdrowotnych, jest mowa o wczesnych inicjacjach seksualnych. Dzieci między dziesiątym a piętnastym rokiem życia mają być nauczane na temat inicjacji seksualnej. Ani razu w tym dokumencie nie pada słowo pedofilia. Dzieci mają być do tej inicjacji seksualnej zachęcane, natomiast nie mają być poinformowane, że jest to sprzeczne z prawem. Przypadek? Nie sądzę. Oddaję głos Grzegorz Płaczek.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Szanowni państwo, czeka nas rewolucja. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzi nowy przedmiot, nowy, obowiązkowy edukacja zdrowotna. To przedmiot, który jest przesiąknięty do szpiku kości lewicową ideologią, pełen miękkich stwierdzeń, pełen niedopowiedzeń, ale oczywiście jednocześnie pełen wartości L G B T i nikt z nas po lekturze wstępnych założeń do rozporządzenia i do tego przedmiotu nie znalazł czegoś takiego jak wartościowe treści dotyczące rodziny. Nowy przedmiot będzie deptał to, co ważne, czyli rodziny, czyli a, będzie formułował takie tezy, że posiadanie dziecka to nie tyle odpowiedzialność i nie, nie tyle cud, ale to ryzyko. Nie zgadzamy się z takim podejściem, tak samo jak tysiące polskich rodzin, które od kilku tygodni na próżno szukają wsparcia. Rodzice jednoczą się w całej Polsce. Już pierwszego grudnia, czyli za kilka dni w Warszawie odbędzie się bardzo duży protest rodziców, którzy będą przyjeżdżać i będą krzyczeć na cały głos, że nie chcą takiego przedmiotu w szkole. Problem jest bardzo skomplikowany, dlatego że przed nami dziesięć miesięcy walki, a właściwie wojny, również o nasze dzieci. Nie zgadzamy się z tym, żeby ten przedmiot wchodził do polskich szkół już od czwartej klasy szkoły podstawowej. Pani minister Nowacka robi to wszystko jednak w białych rękawiczkach, dlatego że będzie rozporządzenie. Ja jako poseł Konfederacji, który zasiada w Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży, próbowałem Wywrzeć nacisk na to, żeby rodzice zostali wysłuchani. Chciałem złożyć wniosek o wysłuchanie publiczne. Niestety wysłuchania publicznego okazało się, że nie będzie. Rodzice nie będą wysłuchiwani, stowarzyszenia będą ignorowane, fundacje będą ignorowane. To, co mówi lewicowy minister, to, co mówi lewicowe Ministerstwo Edukacji Narodowej, to jest jedna prawda objawiona i tylko tego się pani minister trzyma. Co więcej, to jest bardzo bulwersujące, pani minister publicznie przyznała w ostatnio w wywiadzie, że nie będzie się przejmować innymi opiniami poza tymi głoszonymi przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. W związku z tym pytanie retoryczne, to jakim państwo jesteście Ministerstwem Edukacji Narodowej, którzy, które narzuca tylko i wyłącznie ideologię L G B T i lewicową, czy państwo jesteście ministerstwem wszystkich Polaków i powinniście uwzględnić również tą wrażliwość tych, którzy się nie zgadzają z tym przedmiotem? Nie czekając dłużej, postanowiliśmy w trybie natychmiastowym wysłać do pani minister Edukacji Narodowej za, z, przy wsparciu oczywiście pana marszałka interpelację poselską. Interpelacja poselska jest datowana na dzisiaj. Interpelacja poselska w sprawie niepokojących zmian w polskiej edukacji związanej z wprowadzeniem nowego przedmiotu pod nazwą edukacja zdrowotna. Interpelacja jest bardzo długa, zawiera bowiem trzydzieści trzy pytania, pytania, które były również wspólnie przygotowywane z różnymi środowiskami, z rodzicami, z profesorami, z doktorami. Interwencja, która ma ukazać tą próżność Ministerstwa Edukacji Narodowej, ten infantylizm. infantylizm. Pozwólcie Państwo, że przeczytam tylko kilka z tych pytań, żebyście Państwo zrozumieli, co jest dla nas ważne, a najważniejszą rzeczą dla nas wszystkich, dla Konfederacji, to jest stanie na straży polskich rodzin i polskich dzieci. Interpe- interpelacja podzielona jest na kilka obszarów, dlatego że przedmiot jest dosyć obszerny. Co ciekawe, do dzisiaj my posłowie nie wiemy, czy jednocześnie z wprowadzeniem edukacji zdrowotnej dzieci będą się uczyć czegoś mniej, na przykład na fizyce, na chemii, na biologii. To jest na razie nieznane. Pierwsza część interpelacji dotyczy wychowania do życia w rodzinie. Pytamy między innymi, dlaczego Ministerstwo Edukacji i Nauki planuje zlikwidować wychowanie do życia w rodzinie, chociaż wieloletnie doświadczenia krajów zachodnich, które od kilku dekad realizują permisywną, czyli nadmiernie wyrozumiałą edukację seksualnie, seksualną, wskazują na dramatyczne efekty. Według danych Eurostatu, rząd tak często mówi, że eksperci tak, tak, tak twierdzą, tak mówią, w związku z tym powołajmy się na Eurostat, wyniki osiągane w Polsce są zdecydowanie lepsze. Mniejsza liczba ciąż, o czym mówił pan marszałek, mniejsza zachorowalność na choroby przenoszone drogą płciową, niski wskaźnik aborcji u nieletnich dziewczyn. Dlaczego państwo chcecie to zniszczyć? Druga część to część poświęcona ocenie. Czym M E N uzasadnia likwidację oceny z religii na świadectwie i planowanie wprowadzenia oceny z edukacji zdrowotnej, która w dużej mierze dotyka kwestii światopoglądowych i nie zawiera treści koniecznych do wyuczenia? Dlaczego przedmiot ten Tak jak wychowanie do życia w rodzinie nie pozostał przedmiotem nieobowiązkowym. Przecież mogą być rodzinie, rodziny które i rodzice, mam, matki i ojcowie, które nie godzą się z tym, czego dokładnie będą nauczane, nauczane ich dzieci, a przecież mówimy o bardzo wrażliwej kwestii, bardzo wrażliwym obszarze, jakim jest ten pierwszy kontakt młodego dziecka z pojęciem seksualności. Potem jest część poświęcona prawom rodziców, potem są również pytania dotyczące konkretnych zapisów. Dla przykładu, jaka definicja zdrowia seksualnego legła u podstaw założeń programu edukacji seksualnej zawartej w dokumencie? Ten dokument, to rozporządzenie jest pełno, pełen nowomowy. Padają tam wyrazy, które myślę, że przeciętny Polak musi sprawdzić, co oznaczają i tym właśnie się charakteryzuje to, to groźne rozporządzenie. Pytamy również, dlaczego, o czym mówił również pan, pan marszałek, dlaczego w projekcie słowo małżeństwo pada tak rzadko, właściwie w szkole podstawowej ani razu, w szkole podstawowej ani razu.
Właściwie w ogóle go tam nie ma.
Będziemy się uczyć jakiś, o jakichś luźnych związkach, o braku odpowiedzialności, o, nie będziemy się uczyć, kim jest tata, kim jest mama, ale chcemy zrozumieć i chcemy wytknąć te, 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 ten, ten błąd ministerstwu, stąd to pytanie. W części poświęconej sprawom organizacyjnym i ocenom skutków rozporządzenia pytamy, dlaczego w przedłożonych do konsultacji publicznych dokumencie znajduje się informacja, że, cytuję, wejście w życie rozporządzenia nie spowoduje dodatkowych skutków finansowych dla sektora finansów publicznych, w tym dla budżetu państwa. No, jak to możliwe, skoro jednocześnie wiemy, że będą prowadzone kursy i studia przygotowujące do nauczania edukacji zdrowotnej i one będą finansowane z budżetu M E N? No jedno się z drugim nie lepi, w związku z tym chcemy, żeby Ministerstwo Edukacji Narodowej poinformowało posłów, opinię publicznej, opinię publiczną, skąd weźmiemy pieniądze, żeby przygotować nauczycieli, skoro, skoro podobno z budżetu państwa ani grosz nie zostaje na to przeznaczony. Strona społeczna, której bardzo chcieliśmy w Konfederacji podziękować, dlatego że to strona społeczna pomaga nam w tej codziennej walce, czyta, analizuje. Pojawiły się ostatnio, odsyłam Państwa do tego, pojawiła się analiza, sto dwanaście stron, profesor, doktor, nauczyciele, historycy podpisali się pod analizą i dziękuję bardzo przy okazji Koalicji na rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły. Ta koalicja bardzo prężnie działa i, i, i chciałem wszystkim rodzicom również za to, za to wsparcie podziękować. Pytam również, pytam również w tej właśnie stronie społecznej, w tej części dotyczącej strony społecznej, jak ministerstwo zamierza potraktować spływające do M E N opinie rodziców i nauczycieli na temat propozycji wprowadzenia od pierwszego września tego nowego obowiązkowego przedmiotu. Jest to bardzo ważne, dlatego że już teraz wiadomo, że jest poruszenie w narodzie, w związku z tym naucz- Analizując to, w jaki sposób w ostatnich miesiącach były właśnie nieczytane, chociaż ministerstwo twierdzi inaczej, te wszystkie opinie, chcielibyśmy wiedzieć, na ile rzeczywiście ta postawa Polaków, patriotów i również rodzin będzie brana pod uwagę przez, przez M E N. Obawiam się, że odpowiedź z góry znam. Pytamy również, czy zdaniem M E N wprowadzenie nowego przedmiotu jest zgodne z ustawą o oświacie i Konstytucją R P. Przypominam wszystkim Polakom, że zgodnie z artykułem czterdziestym ósmym naszej Konstytucji, cytuję, rodzice mają prawo do wykony-, wychowywania dzieci, do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. I konsekwencją również tego pytania jest pytanie, czy M E N przewiduje wyłączenie obowiązkowości tego nowego przedmiotu dla szkół katolickich oraz szkół niepublicznych. Pytanie jest bardzo zasadne, bardzo poważne, dlatego że rodzice często omijają nie, jakoby ten, ten nasz system edukacyjny i kierują dzieci do szkół katolickich, chcą, żeby dzieci wychowywały się trochę w innej kulturze niż tej takiej, nazwijmy to, rozmydlonej L G B T. I pytanie, czy, czy dzieci w tych szkołach również będą poddawani, my to nazywamy indoktrynacji. I jedno z ostatnich pytań, właściwie ostatnie na tej konferencji. Czy wprowadzenie w Polsce edukacji zdrowotnej oraz zdrowia seksualnego wynika z międzynarodowych zobowiązań? Dlatego, że w uzasadnieniu również pojawia się zdanie, że to, co przygotowuje Ministerstwo Edukacji Narodowej, ta nowa wizja uświadamiania młodych Polaków, czym jest seksualność, jest w oparciu o wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia. Chcielibyśmy rzeczywiście się dowiedzieć, czy tak jest, a jeśli tak, to chcielibyśmy poznać ten dokument i te sławetne wytyczne, bo chcielibyśmy wiedzieć, czy to W H O to opracowało, czy ktoś może po prostu zwyczajnie zwariował w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Konfederacja jasno i stanowczo nie zgadza się z taką formułą nowego przedmiotu edukacja zdrowotna i nieprzerwanie każdego dnia stoi na straży wartości takich jak rodzina i dziecko.
Czy są pytania? Nie widać, wszystko jasne.